Hej, dzisiaj zestaw LEGO Creator trzy jeden zero siedem trzy. Tak on się prezentuje. Jest to smok. Ułożyłem go w taką pozę. Ma dwa skrzydła i moim zdaniem wyglądałyby tutaj czarne pazurki lepiej. Moim zdaniem. Zobaczcie, ma skrzydła i można robić tak. I mogę wam powiedzieć żart? Umie stać na dwóch łapach. Tyryry, ty, ty, tyry, ty, ty, ty. <laughs> I umie ziać ogniem. Ua, ua. W którymś z odcinków na pewno wam pokażę moją własną budowlę. I na pewno będzie stać na dwóch łapach. Tylko wam tak mówię. Jest jeszcze ogon i zobaczcie, jak można nim ruszać. Tutaj można normalnie o trzysta sześćdziesiąt stopni. O. Jest tutaj jeszcze fajnie wykonany brzuch, bo z takich yy, żółtych elementów, a tutaj z takich ciemnych, czerwonych i są tutaj jeszcze takie malutkie ząbki. Jak wam filmik się spodobał, to zostawcie subskrypcję. Pa, pa!